No dobra. Ciężko jest sobie wybaczyć.
Ciężko.
Jak się cholernie dużo rzeczy zrobiło złych.
To prawda, bardzo ciężko. Ale bez tego się nie da żyć.
Ja wiem.
Mhm. Chcę się zachowywać lepiej. Chcę już nigdy tak nie ranić.
Chcę się zachowywać lepiej, już więcej nie ranić.
Mhm. Mhm. Będę dla siebie dobra.
Będę dla siebie dobra.
Mhm. Postaram się siebie kochać coraz mocniej. Mhm.
Postaram się siebie kochać coraz mocniej.
Mhm. Wybaczyłaś sobie trochę?
Trochę.
A spróbujesz rano następny kawałek sobie wybaczyć? Super.
Spróbuję. Dam radę.
No pewno, że dasz. Jak się już sobie wybaczy, to wiesz, dlaczego wybaczenie dziewczyny jest takie ważne sobie? Cokolwiek macie za uszami, jakiego kalibru rzeczy. Wybaczenie jest bardzo ważne, dlatego że wybaczenie oznacza sobie, oznacza, że uznajecie fakt, że zrobiłyście coś nie w porządku. Rozumiecie, o co chodzi, w stosunku do siebie czy innych. Wyparcie, czyli takie szukanie usprawiedliwienia, nie pozwala nam wybaczyć. Chcemy, żeby ktoś powiedział, miałeś prawo, mogłeś, coś ci uzasadnia, ale kogo to interesuje? Przecież każdy z nas doskonale wie, kiedy robi coś nie tak. Jeśli sobie wybacza, to też daje sobie obietnicę, że nie będzie tak robił, że nie będzie chciał tak robić. To doświadczenie jest bardzo ważne, bo to doświadczenie to jest pierwszy moment, kiedy składacie sobie obietnicę już jako dorosłe kobiety, że nie będziecie czekać, aż ktoś albo coś przyjdzie, tylko same się będziecie umiały o siebie zatroszczyć. To jest fundament. Ten fundament się nazywa Jestem tego warta. Dziękuję wam, dziewczyny, za dzisiaj.